Racja żywnościowa, która powodowała: nad ranem ty i twój kolega William macie rozpocząć oddziaływanie na pozycję nieprzyjaciela z góry. Ale jedyne, o czym jesteście w stanie myśleć, to głód. O Jezu. Brytyjska armia wyposaża swoich żołnierzy w racje żywnościowe o nazwie Maconochie Stew. Dobre to? Po chwili wiadomo było, że nie było warto. Racja żywnościowa Maconochie Stew, jak sama nazwa wskazuje, była gulaszem złożonym z rzepy, marchwi, ziemniaków, cebuli, fasoli szparagowej i wołowiny. A to wszystko polane bulionem. Smak i zapach był raczej taki średni, a wyglądało to jak mało apetyczna mieszanina. Na ciepło racja była przyjemna niczym ukucie osy dla naszego żołądka, ale racja jedzona na zimno była jak gołota. Jedzenie na zimno często kończyło się wiatrami i innymi brzusznymi rewelacjami. A jak jakiś oddział najadł się wcześniej gulaszu Maconochie i którędyś przechodził, szli tędy Brytyjczycy, śmierdzi tu klocem. Gulasz Maconochie zasłużenie zapracował sobie na swoją kłopotliwą reputację skręcacza kiszek.